Hej wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku informacyjnie i od razu mówię, że być może ta seria przejdzie w końcu w jakieś vlogi, a nie, że wam wpieprzę obrazek i tylko mój głos, bo to trochę nudne, bo już w kamerkę się zaopatrzyłem, ale o tym dzisiaj nie będę gadał. Chciałbym wam przekazać informację, iż jak wiecie, jeżeli oglądaliście nasz, no w sumie teraz mój kanał na początku, to wiecie, że była rozpoczęta seria z Bioshocka. I ze względu na to, iż w marcu wychodzi Bioshock Infinite, to bardzo chciałbym wrócić do tej gry, ponieważ, oczywiście do poprzedniej części, ponieważ bardzo mało z niej pamiętam, a dobrze jest sobie odświeżyć pamięć przed wielką premierą, bo taką bez wątpienia jest właśnie premiera Bioshocka Infinite. No i będzie ze względu na to, iż ja wracam do tej gry, będzie właśnie z tej gry seria. I przygotujcie się na naprawdę dużo odcinków, bo teraz mam naprawdę sporo wolnego czasu na nagrywanie i ten czas właśnie na nie poświęcę. Także wszystko dla was. Także mówię wam, że właśnie będzie ta seria z Bioshocka, gdyż do tej gry mam wielką ochotę wrócić i no i po prostu przypomnieć sobie sceny z drugiej części tej gry. Jak to tam się wszystko odbywało, no itp. Itd. Cóż wam będę mówił. No i nie ukrywam też, że seria Bioshocka to jest jedna z moich ulubionych gier od razu po Falloutie w klimacie post-apo. I bardzo sobie cenię właśnie takie gry i całą serię Bioshocka sobie cenię. Tak samo jak serię Fallouta chociażby. Dobra, myślę, że to by było na tyle, co wam chciałem przekazać. I cóż, oczekujcie tej serii. Seria z Warhammera będzie dalej kontynuowana. Mam nagrane 3 odcinki na dysku, które zrenderuję i być może jakiś jeszcze dzisiaj się pojawi, ale nie wiem, nie wiem. Na pewno jutro się coś pojawi, ale czy dzisiaj się coś pojawi, to nie wiem. Także ja się zabieram za instalowanie gry i za nagrywanie kolejnych odcinków, wy tylko oczekujcie. I cóż, to by było chyba na tyle, co ja chciałem przekazać dzisiaj. Bye bye.